Też miałem pięć litrów.
Następuje szybka wymiana w zbiorniku.
Ja to miałem, ja tutaj miałem siedem metrów kwadratowych, tylko że mniej, słabszej tej, e, po prostu słabszej sprawności, bo to, to są grzejniki, prawda?
No.
Czyli tam nie ma tam sześćdziesiąt procent może sprawności normalnego kolektora.
Mhm, mhm.
I było szesnaście litrów w samych grzejnikach, plus jeszcze ten kawałek niemieckiego dachu, to było dwadzieścia litrów glikolu. I też pięć litrów musiałem dać przepływ, żeby to miało sens. Bo, bo, bo mała sprawność jednak musiała na, nadgonić ten...
Pokażę wam kolektory, bo mnie to zaskoczyło. Po pierwsze, one są bardziej wydajne niż fotowoltaika, jeżeli chodzi o ogrzewanie wody, ale zobaczcie, co najciekawsze.
Tutaj tak samo, mam pięć litrów na razie. Ja patrzę tylko tylko to mnie interesuje.
Woda wchodzi tędy na samą górę i tam na końcu schodzi na dół.
Więcej na delcie to. Ja tym grzeję teraz, teraz prawie rok.
Ta woda w ogóle nie płynie tutaj w tych elementach. One są tak zbudowane, że grzanie odbywa się tylko górną częścią.
Będzie jeszcze
Dolna część jest pozbawiona jakby wody. I poprosiłem Tomka Żyłkę, żeby powiedział nam, jak to działa.
C W do...
Dobrze, pokażcie proszę, jak ten kolektor działa.
<laughs> Taki brudny.
No brudne, ale...
Kolektor działa tak, że już nie wiem, czy się go dotkniemy. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, ale już zaczyna, już zaczyna grzać.
Tak? O, wyjęty był z...
Rura, kolektor, heat pipe, tak? No, po angielsku. Tutaj mamy człowieka, który zna angielski lepiej ode mnie.
Heat pipe. Trochę.
Mój podwórkowy. <laughs> Rura, rura to rura, prawda? Macie tutaj kolektory. W środku macie takie coś. O, papa, rozbierzmy do części pierwszej. Proszę o pomoc. To jest część, która, że tak powiem, grzeje. On już swoje przeżył, bo to są żurowane, widać po nim, po kolorze, że temperatury widział, prawda? Może nie było wody, tego glikolu w układzie nie było odbioru i potrafią to rury, ale jak to zdrapiemy, to widać dalej, że jest miedź. W środku tutaj jest ciecz, albo alkohol, albo coś jeszcze, ja już tam nie pamiętam dokładnie.
Na, na, na stałe dana, fabrycznie.
Tak jest, na stałe jest dana, ono jest to tutaj zaklepane jest, prawda? Jak wystrzelił dół, to znaczy, że za duża była temperatura i rozsadziło rury. Strzela tylko wtedy, kiedy nie ma odbioru ciepła. Bo jak tutaj zrobi ponad dwieście stopni, no to wtedy już rurka nie wytrzymuje i strzela, nie? Z, mojej, z tej mojej małej wiedzy. No i ta rurka musi się nagrzać, prawda? A żeby taką rurkę nagrzać do słońca, to no zapomnijcie, no co postawię tak do słońca, to ona wystygnie od tego słońca, bo to jest miedź, prawda, przewodzie.
Wiatr.
Także musimy mieć dużą powierzchnię odbioru, prawda?
To jest aluminiowa folia.
Tak jest. No jakaś taka.
Pełna, gruba.
Są różne rodzaje, albo pojedyncze, albo podwójne, ale zobaczcie, ile tu jest powierzchni.
No. Tak.
Prawda? To jest taka duża powierzchnia i to jest na ciasno włożone w rurę.
No wiesz, ona, ona przylega tutaj i tu odbiera.
Tu mamy szkło i
To jest termos.
tak.
To jest no, normalnie wytłumacz. To jest termos. To jest rura w rurze, pomiędzy nimi jest próżnia i jeszcze dodatkowo jest wkładka, która nie powoduje, że energia wchodzi do środka, ale nie wychodzi na zewnątrz już.
I próżnia.
Nie pamiętam, jak się dokładnie to foto coś nazywa fachowo.
Czyli taka cza, czarna, czarna.
Absorber.
A ten absorber, ale on się jeszcze jakoś tam nazywa tak konkretnie, nie? Że on jeszcze przez swój kolor wpuszcza te promienie do środka, tą energię, ale już nie pozwala jej wyjść na zewnątrz. I dodatkowo też próżnia. No, próżnia jest najlepszym izolatorem, jaki może być, prawda?
Dlatego kolektory y, rurowe w zimie są <laughs> zamarznięte. Chociaż słońce świeci. I powiem wam, zdziwiłem się, jak one są zaszaronione, lepiej produkują niż jak są, ja, znaczy to były testy, nie, bo ja mówię od y, jesieni, niż jak były czyste. Czyli chropowata powierzchnia i mleczna jeszcze lepiej ściągała po prostu chyba tą energię słoneczną jeszcze w te rury.
Mhm.
To się bardzo zdziwiłem, że to tak działa.
I okrągły kształt tych rurek powoduje, że słońce zawsze pada na nie prostopadle, bez względu od kierunku.
Znaczy to okrągłe kształt to chyba wychodzi z tego, że to się inaczej nie da w kwadrat zrobić. <laughs> Ale yy, no to jest fakt, nie?
No.
Z jakiej strony by słońce nie padało, to
Czasem jeszcze się zdarzało, że co niektórzy montują lustra z tyłu za, za blachę, no ale no takie ekrany, które odbijają jeszcze światło i powoduje to, że, że jednak po, po, odbiór tego ciepła jest na większej powierzchni.
nie lustra, tylko ekrany.
W Ameryce byłoby to wygodne, prawda? Stosowanie takich systemów grzewczych do wody. Bo tam słońce nawet w nocy by grzało.
No,
Ekrany, tak?
prawie że tak.
Ekrany.
No, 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 no tak, tak, tak.
O!
<laughs> Takie właśnie ekrany.
No.
To jest to jest aluminium yy, anodowane chyba. Tylko u mnie za dużo tych rur nie opłacało mi się po prostu tego zakładać, ale testów narobiłem. Te ekrany pozwoliły z panela, yy, z takiego panela wyciągnąć sto pięćdziesiąt procent. Yy, wyciągnąłbym więcej, tylko brak regulatora. <laughs> Regulator powiedział dziękuję.
Ja też testowałem je przy tym, prawda, przy bifacjalach.
To no, tak.
Też robiły robotę dużo lepszą niż ten kamyk, bo kamyk...
To u mnie to miało być pod tamtego trackera, tylko że się tak stało, że nie ma co z energią robić, to, to po co jeszcze ekrany montować?
Panele tutaj po co masz z tej strony?
Żeby mi wiatr na ścianę nie wiał, taka osłona.
A żeby było ładnie.
Żeby było ładnie, żeby,
I jeszcze prąd produkuje, nie?
Ale produkujesz, rozumiem.
żeby sąsiad widział, że mam.
I pompa ciepła tam jest na końcu.
<laughs> Nie, pompa zimna, bo wyłączona już.
I ona tylko grzeje, to ona tylko grzeje, nie chłodzi.
Tak jest. Nie, ona chłodzi akurat. Grzeje w środku, chłodzi na zewnątrz.
Chłodzi na zewnątrz. Chłodzi te panele.
<laughs> Nie, żartujemy. Nie, pompa ciepła e, robi robotę, daje radę. Już nie pracuje, bo nie ma co. No dzisiaj klimatyzatory w domu pracują, chłodzą.
No, zresztą wiesz, no, <laughs> w krótkim rękawku jesteśmy wszyscy, mimo początku kwietnia.
No to... Znaczy ja, ja na bosaka do, do, do plus pięciu. Później zaczyna ciągnąć.
Aha, dobra.
<laughs> Tu kurtka, a tu na bosaka. Taki człowiek.